Przygoda małego Jasia w magicznym lesie. Dawno, dawno temu w małej wiosce na skraju magicznego lasu mieszkał chłopiec o imieniu Jaś. Jaś miał 2 lata i był bardzo ciekawskim dzieckiem. Uwielbiał biegać po łąkach, zbierać kwiatki i bawić się z motylami. Jednak Jaś miał pewien problem. Nie chciał korzystać z nocnika i wciąż nosił pieluszkę. Pewnego dnia, gdy Jaś bawił się w ogrodzie, usłyszał szelest w pobliskim lesie. Zaintrygowany postanowił podejść bliżej i zobaczyć, co się dzieje. Gdy tylko przekroczył granicę lasu, poczuł, że to miejsce jest naprawdę magiczne. Drzewa szeptały, a kwiaty śpiewały delikatne melodie. Spotkanie z przyjaciółmi. Jaś wędrował dalej, aż natknął się na małego królika o imieniu Krzyś. Krzyś był bardzo przyjazny i zaprosił Jasia do swojego domku pod korzeniami wielkiego dębu. W domku Krzysia było mnóstwo ciekawych rzeczy. Kolorowe kamienie, muszelki i małe zabawki. Cześć, Jasiu, powiedział Krzyś. Czy chcesz zobaczyć coś naprawdę niesamowitego? Jaś kiwnął głową z entuzjazmem, a Krzyś poprowadził go do małej polanki, gdzie czekały na nich inne zwierzątka. Wiewiórka Zosia, Jerzyk Franek i sowa Hania. Wszyscy byli bardzo mili i serdeczni. Magiczne nocniki. Na polance stały piękne, kolorowe nocniki. Każdy z nich był inny. Jeden miał kształt kwiatka, drugi wyglądał jak mały domek, a trzeci przypominał statek kosmiczny. To są magiczne nocniki, wyjaśniła sowa Hania. Każdy z nich ma specjalną moc, która pomaga dzieciom nauczyć się korzystać z nocnika. Jaś patrzył na nocniki z zaciekawieniem, ale wciąż był trochę niepewny. Wtedy wiewiórka Zosia podeszła do niego i powiedziała: Jaś, nie bój się. Kiedyś też bałam się korzystać z nocnika, ale te magiczne nocniki naprawdę pomagają. Chcesz spróbować? Jaś zdecydował się spróbować. Usiadł na nocniku w kształcie kwiatka i poczuł, jak nocnik zaczyna delikatnie wibrować. Nagle poczuł się bardzo spokojny i zrelaksowany. Po chwili udało mu się zrobić siku do nocnika. Brawo, Jasiu! Zawołały zwierzątka. Udało ci się! Jaś był bardzo dumny z siebie. Zrozumiał, że korzystanie z nocnika nie jest takie straszne, jak myślał. Tajemniczy klucz. Po sukcesie Jasia Krzyś wręczył mu mały złoty klucz.
To jest klucz do naszego magicznego lasu, powiedział Krzyś. Teraz, kiedy nauczyłeś się korzystać z nocnika, możesz wracać tutaj, kiedy tylko chcesz. Jaś był bardzo szczęśliwy. Wiedział, że zawsze będzie miał przyjaciół w magicznym lesie, którzy pomogą mu, gdy będzie miał trudności. Powrót do domu. Jaś wrócił do domu z wielkim uśmiechem na twarzy. Opowiedział mamie i tacie o swojej przygodzie w magicznym lesie i o tym, jak nauczył się korzystać z nocnika. Rodzice byli bardzo dumni z Jasia i obiecali, że zawsze będą go wspierać. Od tego dnia Jaś z chęcią korzystał z nocnika i już nigdy nie bał się tego robić. Wiedział, że dzięki wsparciu swoich przyjaciół i rodziny może pokonać każdą trudność. Czy myślisz, że Jaś był odważny? Czy chciałbyś mieć takich przyjaciół jak Krzyś, Zosia, Franek i Hania? Może też masz coś, czego się boisz. Ale pamiętaj, że z pomocą przyjaciół i rodziny możesz pokonać każdy strach. A może kiedyś odwiedzisz magiczny las i spotkasz swoje własne magiczne nocniki? Pamiętaj, że każdy z nas ma w sobie magiczną moc, która pomaga nam radzić sobie z trudnościami. Wystarczy tylko uwierzyć w siebie i poprosić o pomoc, kiedy jej potrzebujemy.